Maria Frąckowiak, znajdujemy się dziś na Torze Poznań. Ma tu miejsce pojedynek Gaijin, podczas którego rozstrzygamy, które rejony świata produkują najlepsze auta. Jeden tor, jeden wyścig dla wszystkich marek samochodowych. Zobaczmy, jak to wygląda. Jest z nami Ganci, uczestnik dzisiejszego eventu Strefy Kobiet. E, dzień dobry.
Cześć.
Skąd u Ciebie pasja do motoryzacji, do samochodów?
E, Wzięła się ona, po prostu była miłość od pierwszego wejrzenia. Pierwszy raz przyjechałam akurat e, tutaj na tor w Poznaniu i, i już e, zostałam w tym e, motorsporcie. Wcześniej e, zawsze interesowałam się Dakarem, rajdami terenowymi, fascynował mnie ten opis rajdowy, komunikacja między kierowcą a pilotem, ale to było już tak długo, długo wcześniej, zanim pierwszy raz samodzielnie przyjechałam e, na tor. E, I tak jak mówię, i zostałam już na dobre.
Wiemy, że sama się ścigasz, ale komu dzisiaj najbardziej kibicujesz?
Yy, Trudno mi powiedzieć, komu najbardziej kibicuję, ale na pewno jestem pod ogromnym wrażeniem e, Sakury, całego e, eventu, organizacji, pomimo że jest e, zimno, a w zeszłym, w zeszły weekend byłam jeszcze na wyścigach e, w Portugalii, gdzie po prostu atmosfera i temperatura była zupełnie inna. No to tutaj widzę, że jest mega dużo fanów e, właśnie motoryzacji. No i komu kibicuję? Myślę, że kibicuję każdej dziewczynie z tej strefy kobiet. E, Z każdą się dzisiaj, e, przy- znaczy z każdą, z Mary się przejechałam na prawym i z Gosią i po prostu e, super, że właśnie mogłam z tego bocznego fotela oglądać e, to, na jakim one są poziomie, jeżeli chodzi o jeżdżenie, i z całego serca im kibicuję. Również podczas tej rozmowy właśnie w strefie kobiet e, miałam okazję porozmawiać ze wszystkimi e, dziewczynami, usłyszeć też, e, jakie, jaką, jakie one mają odczucia e, odnośnie tego, e, tego świata. E, więc tak, jestem po tym evencie jestem jeszcze większą ich fanką.
Jest z nami Damian Lempart, kierowca wyścigowy, instruktor jazdy sportowej oraz mistrz Polski dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Dzień dobry.
Witam serdecznie.
Proszę mi powiedzieć, czym się pan dziś ściga?
Wszystkim. Tak naprawdę tym, co mam do dyspozycji w ramach pracy. Jeździłem przed chwilą właśnie Porsche Panamerą, e, Leonem Cuprą, Audi R osiem i jeszcze miałem przyjemność poprowadzić e, McLarena sześćset L T od samego Josepha, czyli znanego jako The Collection.
Rozumiem. A jaki jest najtrudniejszy moment takiego wyścigu?
E, Nie nazwałbym tego wyścigiem tak naprawdę, bo to jest impreza amatorska, e, track day, gdzie po prostu jeździmy na sz- poszczególne sesje, aby e, z- w ciągu dnia zrobić jedno najlepsze okrążenie. I najtrudniejsze momenty to tak naprawdę hamowania z wysokich prędkości, e, zwłaszcza pod kątem tego, że hamulce się zużywają, przegrzewają, żeby po prostu opanować e, takie auto, zwłaszcza jak McLaren czy Porsche Panamera, e, aby po prostu utrzymać się na torze z jak najwyższą prędkością.
E, wiemy, że jest pan tegorocznym mistrzem Polski, stąd moje pytanie, jak zostać mistrzem?
Ciężko trenować, pracować, e, jednak tutaj też jest potrzebny ułamek szczęścia, ale wyścigi cechują się tym, że po prostu trzeba dopiąć każdy element od przygotowania psychomotorycznego, poprzez znajomość i know-how samochodu, e, poprzez e, żmudne treningi, wyciąganie wniosków, e, zbieranie jak najwięcej informacji i dopięcie wszelkich szczegółów e, na sam wyścig, gdzie do dyspozycji jest e, tylko i wyłącznie na przykład pół godziny kwalifikacji i nie więcej, nie mamy całego dnia, żeby robić najlepsze czasy i później dwugodzinny wyścig, gdzie każdy chce nas wyprzedzić i chce być jak najszybszy.
Moje ostatnie pytanie, jak zachęciłbyś innych do rozpoczęcia uprawiania tego sportu?
E, Generalnie zachęciłbym e, w taki sposób, żeby jednak zobaczyć aspekty nawet pod kątem e, bezpiecznej jazdy, jak można wykorzystać motorsport, aby e, prowadzić nie tyle co szybciej na torze, ale też sprawniej, skuteczniej i bezpieczniej w ruchu publicznym, nie przekraczając e, e, nadmiernych prędkości, nie większych niż e, takimi, którymi się jeździ po drogach, czym również się zaczynam e, zajmować. Nie powiem, że specjalizować, bo motorsport jest moją specjalizacją, ale również szkolę moich podopiecznych w taki sposób, e, aby jeździli szybko e, na torach, ale też skutecznie i bezpiecznie na prawdziwych drogach.
Czyli zabawa, ale bezpiecznie. Dziękujemy Ci bardzo za rozmowę.
Dzięki również.
Jest z nami Jakub Zając, współorganizator dzisiejszej imprezy. Dzień dobry, panie Jakubie.
Dzień dobry.
E, Wasze wydarzenia są określane trzema przymiotnikami. Pasja, adrenalina, wspólnota. Jaka jest idea em, projektu Sakura Kazoku?
Zależy nam na tym, żeby e, amatorzy, półamatorzy i profesjonaliści w bezpiecznych warunkach mogli się ze sobą zmierzyć.
Rozumiem. A dzisiejszy e, wyścig nazywa się Gaijin, czyli obcy. Czy może nam pan powiedzieć o formule tego wydarzenia?
E, Z, założe, z założenia e, na imprezach Sakura Kazoku jest tak, że jeżdżą auta e, marek japońskich. Teraz e, wpuściliśmy obcych, czyli gaijinów.
Mhm. E, coś więcej, jak to wygląda, jak wygląda przygotowanie, jak wygląda start, kto bierze udział?
E, W wyścigu biorą udział wszystkie auta, które chciałyby pościgać się na mekce polskiego motosportu, którym jest Tor Poznań. No i my pozwalamy wjechać wszystkim na tor, tak? Zarówno tym, którzy pierwszy raz stykają się z torem, tak jak i mają za sobą nasty bądź setny przejazd na, na torze.
Jest z nami Tomasz, prezes Fundacji Fun and Ride. Dzień dobry, Tomaszu.
Dzień dobry, cześć.
Proszę powiedzcie mi, jaki jest wasz wkład w dzisiejszą imprezę?
Przede wszystkim dajemy możliwość przejechania się super furą za kasę, ale ta kasa idzie na szczytny cel. A zbieramy na pierwszą w Polsce karetkę neonatologiczną, no czyli tę dla wcześniaków i noworodków, ale o budowie kontenerowej. Nie ma takiej karetki w Polsce i taką karetkę już niebawem będziemy kupować.
Jaki jest to samochód? Czy można się dzisiaj przejechać?
Tak, mamy coś amerykańskiego, czyli mamy Hellcatika siedemset siedem koni, za nami stoi też Jeep Trackhawk osiemset koni, ale za nami też będzie amerykańska Tesla, czyli no, dwa bieguny tak naprawdę. Em, jedziemy na miejscu pasażera, może tam wejść do pięciu osób łącznie, no i oczywiście cała kasa leci do puchy.
Tomaszu, zachęć wszystkich, żeby wzięli udział w twojej akcji.
E, tak, przybywajcie, ponieważ organizujemy takie przejazdy w całej Polsce e, i w Poznaniu, i w Łodzi, i jesteśmy na największych e, imprezach motoryzacyjnych. E, Wpiszcie e, Fun and Drive, Fundacja Fun and Drive w internecie, tam na pewno nas znajdziecie i możecie się dorzucić ze swoją e, nawet małą cegiełką.